Piękny, toksyczny i gotowy na morderstwo. Na zdjęciu symbol miłości. W rzeczywistości napompowany gąsior z problemem kontroli agresji i obsesją na punkcie własnego terytorium. Tak, łabędź wygląda jak księżniczka Disneya w slow motion, ale zachowuje się jak ochroniarz z dyskoteki w Sosnowcu, który szuka pretekstu do siania zniszczenia. Bo łabędź nie walczy o przetrwanie, łabędź walczy o swoje ego. Wielkie, nadmuchane, białe ego. Podchodzisz za blisko do jego stawu? Wpierdol. Zbliżasz się do młodych? Wpierdol. A może tylko patrzysz dłużej niż 3 sekundy? Też wpierdol. Nie ma dyskusji, nie ma ostrzeżenia, jest tylko wpierdol. Tylko ślepa furia i dziobanie, z pełnym dramatyzmem rozłożonych skrzydeł i teatralnym syczeniem, jak u astmatyka po tracheotomii. I jasne, wyglądają jak symbol miłości i pokoju, ale w środku to bardziej taki nafurany Seba, który 24/7 patroluje swój rewir, bo ktoś mógłby pomyśleć, że tu wolno przebywać. Ale dobra, może myślisz, przynajmniej są dobrymi rodzicami, co nie? No nie do końca, bo łabędź wychowuje młode jak typowy chłop z Radomia, czyli jest obecny, ale głównie po to, żeby stać obok i warczeć na obcych. A całą robotę odwala matka. A pisklęta, one mają jedno zadanie – przeżyć wychowanie w tej patologii. Co nie jest łatwe, kiedy każdy obcy łabędź, szczur, pies i inne zwierzęta chce cię zjeść albo przynajmniej nastraszyć. A matka, no też nie do końca stabilna, bo jak tylko coś pójdzie nie po jej myśli, to zawija się, zostawia gniazdo i adios pisklaki. Jeszcze jedno, łabędzie potrafią zabić innego ptaka, dosłownie. Nie wygonić, nie przestraszyć, zabić, utopić, dziobać aż do niebytu. Widziano przypadki zabijania kaczek dla sportu, bo były zbyt blisko. Więc następnym razem, jak zobaczysz tego ślicznego, majestatycznego łabędzia płynącego po jeziorze, pamiętaj, to nie symbol miłości, to robiący setne okrążenie wokół bloku w poszukiwaniu zaczepki, napompowany koks na mefedronie. Nadęty, nieprzewidywalny i już leci ci wjebać, bo spojrzałeś w jego kierunku.